Nie zapomnij zostawić subka i łapki w górę, dzięki. A tutaj 5 ostatnich subków. W dzisiejszym odcinku powiem Wam, czym obecnie zajmują się byli bohaterowie SWK. Adam Stasiak odgrywa bardziej epizodyczne role w różnych produkcjach. Ostatnio pojawił się w serialu Langer od pierwszego do trzeciego odcinka. Zagrał tam ochroniarza oraz w serialu Idź przodem bracie, czwarty odcinek. Miał też epizod w filmie U Pana Boga w Królowej Moście. Taka ciekawostka. Serialowy Adam jest byłym kulturystą. Wielokrotnie wygrywał Mistrzostwa Polski i Europy i zdobył brązowy medal na Mistrzostwach Świata. Ewa Pilarczyk po odejściu miała jedną dużą rolę w Dzielnicy Strachu. Pojawiła się tam w 268 odcinku. Grała tam Żanetę. Miała też epizody w takich produkcjach jak Na Sygnale 729 odcinek, Malanowski Nowe Rozdanie 5 odcinek oraz w filmie Mikołaj na Sygnale. Bruno Sawicki jest związany z Teatrem Muzycznym Kapitol we Wrocławiu. Ostatnio wystąpił epizodycznie w dwóch produkcjach Porządny Człowiek, 6 odcinek oraz Listy do M, Pożegnania i powroty. Jaro głównie zajmuje się graniem epizodycznych ról, m.in. 48 godzin zaginieni, 255 odcinek, Dzielnica Strachu, 231 odcinek, Malanowski Nowe Rozdanie, 57 odcinek, Na Sygnale, Zabawy z bronią, 592 odcinek, Uroczysko jako Komandos w 217 i 218 odcinku oraz zagrał w filmie Przepięknie. O Marcie Przybylskiej mało co wiadomo. Ostatnio miała rolę w Na Sygnale, jakiś czas temu w Na Wspólnej oraz Pierwszej Miłości. Anna Różańska głównie zajmuje się grą w teatrze, a jest związana z dwoma, Tu i Teraz oraz Teatrem Maskarada w Warszawie. Niedawno epizodycznie pojawiła się w Malanowskiej Nowe Rozdanie, 25 odcinek oraz Uroczysko 31 oraz 32 odcinek, jako Marta. Marek Gawlik głównie zajmuje się grą w Ojcu Mateuszu. Odgrywa tam rolę policjanta Jędrzeja Paruzela. Pierwszy raz pojawił się w 395 odcinku. Epizodycznie pojawiał się w takich produkcjach jak Korona Królów Jagiellonowie jako Dobek z Bagna w 147, w 148 i 156 odcinku oraz Szać 4, pierwszy odcinek. Można również go zobaczyć w reklamach. Stanisław Gawlik grał w serialu Królowie od 17 do 80 odcinka jako Nawój. W Pierwszej Miłości odgrywał dwie role: przedstawiciela handlowego sprzedającego masażerę oraz narzeczonego Malwiny Florek. Miał też epizody w filmach Czerwone Magi jako radiotelefonista oraz Diabeł jako Simek. Krzysztof Kopczyk od 2017 roku jest związany z teatrem imienia Seweruka w Elblągu. Epizodycznie pojawiał się w dwóch produkcjach: Królowie jako Borys, 15, 17, 18, 37, 38, 44 i 46 odcinek oraz Gang Zielonej Rękawiczki 2 jako Zygmunt w czwartym i ósmym odcinku. Krzysztof również jest lektorem, a możemy usłyszeć go w filmie Bez prawa do życia. Janusz Wojtala głównie zajmuje się grą w Teatrze Muzycznym w Gdyni, z którym jest związany od 2010 roku. Epizodycznie występuje w Dzielnicy Strachu. Pierwszy raz pojawił się w 207 odcinku. Gra tam Ziemowita Brodę. W serialu Przesmak zagrał agenta w pierwszym odcinku oraz w filmie Putin jako urzędnik Ministerstwa Gospodarki. Taka ciekawostka. Serialowy Janusz pochodzi z Białorusi. Tomasz Jawor ostatnio był widziany w Lombardzie. Był chłopakiem Wandy. Ma też epizody w takich serialach jak Na dobre i na złe, jako Jarek od 945 do 953 odcinka. Zagrał też w filmie Powstaniec 1863 generała Kruka. Kasia Lipka jest związana z dwoma teatrami: Teatrem imienia Aleksandra Fredry w Gnieźnie oraz Teatr Warszawy w Warszawie. Ma też epizody w takich serialach jak Na sygnale 685 odcinek, Gang Zielonej Rękawiczki 2, jako osadzona od pierwszego do trzeciego odcinka. Malanowski Nowe Rozdanie 27 odcinek oraz Pierwsza Miłość w dwóch rolach, Klientka Barbariana oraz Osadzona. Ola Latoszek wykłada w Krakowskiej Szkole Filmowej imienia Wojciecha Jerzego Hasa. Od 2017 roku jest związana z Teatrem Ludowym w Krakowie. Miała też epizod w serialu Tylko jedno spojrzenie. W piątym odcinku zagrała ratowniczkę z karetki. Zuza Wichura jest związana z Teatrem Polskim w Niemczech, dokładnie w Düsseldorfie. Możemy zobaczyć ją w różnych reklamach. Epizodycznie zagrała w Ojcu Mateuszu od 402 do 416 odcinka. Arek Zimny jest na emeryturze policyjnej. Jeśli ktoś nie wie, w rzeczywistości jak i w serialu był policjantem. Ostatnio miał epizod w Na dobre i na złe oraz zagrał również stróża prawa w filmie Pieprzyć Mickiewicza. Kacper Stasiak, syn Adama, głównie zajmuje się swoim teatrem. Jest jednym ze współtwórców Teatru Układ Formalny we Wrocławiu oraz gra jedną z głównych postaci w Lombardzie. Daj koniecznie znać w komentarzu, który z tych bohaterów powinien wrócić do SWK.